Panie pośle, jeśli można, powiedzmy może dlaczego, jak się mówi, pan Korneluk jest osobą podającą się za prokuratora krajowego. Jaka jest procedura może zostawania takim właśnie prokuratorem krajowym? Kto musi podpisać jaki dokument?
Tak, rzeczywiście założyłem, że wszyscy to pamiętają, ale nie, to są oczywiście te pewne prawnicze niuanse. Zgodnie z ustawą Prawo o prokuraturze, prokurator krajowy jest powoływany i odwoływany.
Zdaje się, że znów mamy małe, małe, małe zacięcie na linii. Nie wiem, na czym ono polega, natomiast zapewne za chwileczkę poseł do nas wróci. Tak więc zadałem pytanie dotyczące właśnie tego, dlaczego jest uzasadniona teza, iż na którą się wskazuje, iż pan Korneluk jest prokuratorem, który podaje się za osobę pełniącą określoną funkcję, czyli w tym przypadku prokuratora krajowego. Otóż jest tak, iż ten dokument musi też jakby uzyskać swoje OK. O, pan poseł, widzę, już się pojawia, także już jesteśmy z powrotem.
O, znowu coś przerwało. Skończyłem na tym, że te decyzje też bezprawne, bo bez udziału prezydenta, no, naruszają kompetencje konstytucyjnych organów, no, samego prezydenta, ale też Trybunału Konstytucyjnego, bo w tej sprawie Trybunał Konstytucyjny wydał po pierwsze wówczas w lutym postanowienie zabezpieczające, zakazujące właśnie ministrowi sprawiedliwości i wszystkim prokuratorowi generalnemu, bo tutaj on działa jako prokurator generalny, jakichkolwiek działań innym podmiotom, które by utrudniały Dariuszowi Barskiemu wykonywanie funkcji, i też orzekł później, to było bodajże w listopadzie ubiegłego roku, tak, już w wyroku ostatecznym bezprawność tych działań, co zresztą było oczywiste, no bo to było tak jawne bezprawie, że trudno sobie wyobrazić bardziej jawne. Co ciekawe też w sprawie spytania prawnego jednego z sądów w Gdańsku, więc oczywiście jest orzeczenie sądu, które jest powszechnie obowiązujące w przeciwieństwie do wyroku Trybunału Konstytucyjnego, ale znamienne jest, że również Sąd Najwyższy w tej sprawie się wypowiada i to, co ciekawe, dwukrotnie, co nam często może umyka. Raz właśnie na pytanie sądu w Gdańsku, czy, tak oczywiście skracam, żeby nie mówić wszystko językiem prawniczym, czy Dariusz Barski jest prokuratorem krajowym. Odpowiedź była tak.
I innym razem w składzie złożonym z większości sędziów absolutnie nieprzychylnych prawicy, Sąd Najwyższy uchylił się od odpowiedzi na pytanie, uznając tam z powodów formalnych, że w zasadzie to jest sprawa indywidualna, więc on się nie będzie wypowiadał, mimo że było bardzo mocne oczekiwanie w mediach ze strony koalicji 13 grudnia, że tutaj w końcu inny skład Sądu Najwyższego orzeknie inaczej niż ten poprzedni. Tak się nie stało z bardzo prostego powodu, bo ci sędziowie, którzy mieliby orzekać, no doskonale sobie zdają sprawę, że orzekliby kontra legem, wbrew prawu, bo prawo jest tutaj jasne i oczywiste. Więc właśnie dlatego Dariusz Korneluk, a wcześniej Jacek Bilewicz nie jest, między innymi dlatego, chociażby też dlatego, że nie jest tak naprawdę prokuratorem Prokuratury Krajowej, ale to już są pewne szczegóły, natomiast właśnie dlatego on nie jest prokuratorem krajowym, bezprawnie tej funkcji został pozbawiony możliwości jej wykonywania, bo nie został tak naprawdę tej funkcji pozbawiony Dariusz Barski. W konsekwencji no, wszystkie jego działania, takie jak chociażby powoływanie i odwoływanie prokuratorów regionalnych, okręgowych czy rejonowych, a więc tych, którzy kierują tymi jednostkami organizacyjnymi, no po prostu nie ma skutków prawnych, a ci ludzie, którzy przyjmują te nominacje, również popełniają przestępstwo, za które tylko to samo przestępstwo grozi do roku pozbawienia wolności.